Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich, którzy przybyli na moją okresową konferencję. Dzisiaj chcę poruszyć dwie sprawy bardzo istotne dla naszego regionu, regionu włocławskiego. Pierwsza dotyczy ujęcia w budżecie państwa na rok 2026 zadania inwestycyjnego pod nazwą Budowa stopnia wodnego na Wiśle w Siarzewie i drugie o zweryfikowanie naliczonych udziałów w podatkach dla gmin naszego regionu, gdyż 6 z tych gmin otrzymuje mniej, niż było to w roku 2025. Przechodzę w związku z tym do Siarzewa. Otóż, proszę Państwa, wszyscy wiemy, że budowa stopnia wodnego w Siarzewie toczy się od wielu, wielu lat, a taką pierwszą sprawą, która została przyjęta przez Sejm, to była uchwała Sejmu Rzeczypospolitej z 2000 roku, z grudnia, a więc mija 25 lat, o konieczności budowy stopnia wodnego na Wiśle poniżej Włocławka, tak ona się nazywała. Rok bieżący, 25, był dla nas rokiem z jednej strony bardzo pomyślnym w tym zakresie, ale z drugiej strony niekorzystnym, bo pomyślnym to znaczy, że do budżetu państwa na rok 25 zostało wprowadzone to zadanie budowa stopnia wodnego na Wiśle w Siarzewie w ramach zadania ogólnego zagospodarowanie Dolnej Wisły. Nie muszę tu nikogo przekonywać, że to zadanie było bardzo potrzebne i ja jako senator oraz inni parlamentarzyści ucieszyliśmy się, że to zadanie jest w budżecie państwa na rok 25. Ale niestety przyszedł 23 grudzień 2024 roku, czyli na parę dni przed nowym 2025 rokiem i generalny dyrektor środowiska cofnął decyzję środowiskową dla tego zadania, uznając, że raport oddziaływania na środowisko, który był sporządzony w 2013 roku, a przez regionalnego dyrektora środowiska w Bydgoszczy zatwierdzony w 2017 roku, nie został przez inwestora, jakim są Polskie Wody, uzupełniony o to, co interesowało głównego inspektora ochrony środowiska.
Wzywając dwukrotnie Polskie Wody do uzupełnienia brakujących elementów tego raportu, nie doczekał się główny inspektor środowiska, w związku z tym cofnął decyzję środowiskową, co oznacza, że zadania nie można realizować. Od tej decyzji, między innymi na mój wniosek, odwołały się Polskie Wody do Sądu Administracyjnego w Warszawie i trwa postępowanie w tej sprawie. Przeglądając budżet roku 26, gdzie prace nad tym budżetem toczą się obecnie w Sejmie, po jego przyjęciu trafi budżet do Senatu, wyprzedzam to działanie i złożyłem wniosek w tej sprawie do dwóch ministrów, ministra finansów i gospodarki, pana Andrzeja Domańskiego oraz ministra infrastruktury, aby przyjąć do budżetu roku 26, czyli na nowy rok, to zadanie. Powiadomiłem również o tym wniosku przewodniczących Sejmowej Komisji Finansów Publicznych, pana Jana Cichonia oraz przewodniczącego Senackiej Komisji Finansów Publicznych, pana Kazimierza Kleinę, że o takie zadanie się ubiegam. Cel dzisiejszej konferencji jest jeden. Nie przekonując o konieczności realizacji stopnia wodnego, bo wszyscy jesteśmy do tego w naszym regionie przekonani, wnoszę o to, aby parlamentarzyści z naszego okręgu wyborczego, z naszego województwa kujawsko-pomorskiego i nie tylko z naszego obszaru poparli mój wniosek, aby do projektu budżetu na rok przyszły, 26, to zadanie mogło być wprowadzone i realizowane. Ktoś mi powie tak, ale przecież nie ma decyzji środowiskowej. Nie ma, ale ona jest chwilowo zawieszona do czasu rozpatrzenia przez Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie. I teraz wyobraźmy sobie, że ja się spodziewam, że sąd oddali decyzję Generalnego Inspektora Ochrony Środowiska i uzna, że decyzja środowiskowa jest właściwa, to można by było w roku bieżącym rozpocząć to zadanie i prowadzić zgodnie z przyjętym wcześniej harmonogramem w budżecie państwa roku bieżącego, 25 do 2032 roku. Mało tego, w budżecie roku bieżącego 25 były zagwarantowane środki finansowe. Ja je przypomnę. Ogólny koszt realizacji tego zadania to 7,5 miliarda złotych. Ktoś powie bardzo dużo, ale jeżeli to rozłożymy na lata, Od 25 do 32 to wychodzi to w granicach miliarda na jeden rok. To dla budżetu państwa nie stanowi to zbyt dużego wysiłku. I tak w tym roku miały być nakłady 20 tysięcy na dalsze przygotowywanie dokumentacji, ale już w roku 26 w programie wieloletnim jest zapisane 306 tysięcy złotych i w następnym 27 roku 307, przepraszam, ja powiedziałem tysięcy, milionów złotych, powtarzam, w roku 26 306 milionów złotych i w roku 27 307 milionów złotych. Mając zagwarantowane te pieniądze w wieloletnim programie finansowym, uważam, że to zadanie powinno być wpisane do budżetu roku bieżącego, aby nie było później dyskusji w czasie roku, a przecież nie mamy tego zadania w budżecie państwa. Przecież środki finansowe są zagwarantowane zarówno na rok bieżący, jak i lata przyszłe, które przed chwilą wymieniłem. Stąd mój wniosek uważam za zasadny i będę starał się go bronić w parlamencie.